A co, jeśli wszystko, co powiedziano ci o niebie, jest błędne? Przez pokolenia ludzie wyobrażali je sobie jako chmury, harfy i białe szaty. Dla jednych spokojne, dla innych nudne. Ale Jezus nigdy go tak nie opisywał. Jego słowa malują obraz o wiele wspanialszy, o wiele piękniejszy i o wiele bardziej osobisty, niż większość z nas sobie uświadamia. A kiedy usłyszysz, jak On to opisał, już nigdy nie będziesz myśleć o swojej przyszłości w ten sam sposób. Prawda jest taka, że większość ludzi wyobraża sobie niebo w zły sposób. Redukują je do bajkowych obrazów lub kulturowych stereotypów, a czyniąc to, tracą moc tego, co Jezus faktycznie obiecał. Kiedy słyszysz Jego słowa, to zmienia wszystko. Niebo przestaje być abstrakcyjną ideą i staje się prawdziwą, żywą nadzieją. Przestaje być czymś odległym i mglistym, a staje się czymś, co przemawia bezpośrednio do twojego serca właśnie teraz. W tym przesłaniu przejdziemy przez same słowa Jezusa. Nie opinie filozofów, nie popularne historie, ale rzeczywiste przebłyski, które nam dał. I mogę ci obiecać, że to, co usłyszysz, może cię zaskoczyć. Ponieważ Jezus nie tylko mówił o tym, gdzie jest niebo. Objawił, jakie ono jest, co się tam dzieje, a co najważniejsze, co to oznacza dla ciebie osobiście. Przez następne kilka minut będziemy podróżować przez Jego nauki. Odkryjesz niebo jako przygotowany dom, raj wypełniony Jego obecnością, miejsce uroczystości i radości, miejsce, w którym wszystko w tobie zostaje przemienione i wreszcie jako największe dziedzictwo, jakie dziecko Boże mogłoby kiedykolwiek otrzymać. Zostań ze mną, ponieważ ostatnia prawda jest najbardziej osobista ze wszystkich. A kiedy ją usłyszysz, być może już nigdy nie będziesz myśleć o swojej przyszłości w ten sam sposób. Numer jeden. Niebo to przygotowane miejsce. Jezus nie pozostawił nas w niepewności co do nieba. W nocy przed pójściem na krzyż dał swoim uczniom obietnicę, która wciąż obowiązuje dla nas dzisiaj. W Ewangelii Jana czternaście, dwa, trzy Jezus powiedział: W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział: Idę przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Pomyśl o tym przez chwilę. Jezus nie opisuje nieba jako jakiegoś unoszącego się w chmurach miasta, ani jako niekończącego się chóru harf i aureoli. Nazywa je domem swojego Ojca, prawdziwym miejscem, przygotowanym miejscem, miejscem z pokojami, mieszkaniami, rezydencjami zaprojektowanymi celowo dla Jego ludu. Oznacza to, że niebo nie jest przypadkiem, nie jest abstrakcyjną ideą. To dom, który sam Jezus teraz przygotowuje. Pozwólcie, że ujmę to w sposób, który wszyscy zrozumiemy.
Wyobraź sobie, że wprowadzasz się do zupełnie nowego domu. Nie byle jakiego domu, ale zbudowanego specjalnie dla ciebie, z myślą o twoich potrzebach, twojej osobowości, twojej radości. Każdy pokój odzwierciedla troskę, szczegółowość i przemyślenie. Kuchnia ma wszystko, czego kiedykolwiek chciałeś. Widok jest doskonały. Projekt jest bezbłędny. Wchodzisz i natychmiast czujesz, to jest moje, to zostało stworzone dla mnie. Teraz pomnóż to uczucie ponad wszystko na ziemi. To właśnie miał na myśli Jezus, mówiąc, że przygotowuje dla ciebie miejsce. Niebo nie jest ogólne, jest osobiste. Nie jest masowo produkowane jak szereg pustych mieszkań. Jest ręcznie wykonane, zaprojektowane z miłością, stworzone przez tego, który zna cię lepiej niż ty sam siebie. I zauważ coś potężnego. Jezus nie posyła aniołów, aby to zrobili. Mówi: idę przygotować wam miejsce. Oznacza to, że przygotowanie jest osobiste. Zbawiciel, który przelał za ciebie swoją krew, jest tym samym, który przygotowuje twój wieczny dom. Każdy gwóźdź, każdy kamień, każdy szczegół tej niebiańskiej rezydencji jest naznaczony Jego miłością. To zmienia sposób, w jaki postrzegamy niebo. To nie jest tylko odległa obietnica. To nie jest mglisty sen. To jest dom. Twój prawdziwy, wieczny dom. A budowniczym nie jest ludzki architekt, to Jezus, Król chwały. Jeśli to On je przygotowuje, możesz być pewien, że jest doskonałe. A oto część, która przytłacza mnie za każdym razem, gdy czytam ten fragment. Jezus nie tylko powiedział, że je przygotowuje, obiecał, że wróci, aby nas tam zabrać. Przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Oznacza to, że nie dostajesz tylko rezydencji. Dostajesz Jego obecność na zawsze. Twój dom i twój Zbawiciel razem. Pozwól więc, że cię zapytam. Jak wyobrażasz sobie swój niebiański dom? Czy wyobrażasz sobie promienną rezydencję wypełnioną światłem? Ogród piękniejszy niż Eden. Miejsce, w którym członkowie rodziny, którzy znali Chrystusa, witają cię u drzwi? Poświęć chwilę i naprawdę się nad tym zastanów. Ponieważ Jezus ci to powiedział. Chciał, aby Jego uczniowie i my wyobrażali sobie niebo nie jako odległą fantazję, ale jako prawdziwe, przygotowane miejsce. Coś, na co można czekać. Coś, dla czego warto żyć. Coś, co sprawia, że każda próba tutaj jest warta zniesienia. A oto prawda, która wszystko zmienia. Jeśli Jezus przygotowuje dla ciebie miejsce, to życie na ziemi jest tymczasowe. Oznacza to, że każda trudność, z którą się teraz mierzysz, każda łza, którą wylewasz, każda ofiara, którą dla Niego składasz, Nie jest zmarnowana. Nie jesteś bezdomny na tym świecie. Nie błądzisz bez celu. Jesteś w drodze do domu. A ten dom jest wspanialszy, niż możesz sobie wyobrazić. Więc nie sprowadzaj nieba do kreskówek z chmurami i harfami. Nie zadowalaj się niejasnymi pomysłami, które pozostawiają cię bez inspiracji. Pamiętaj, co powiedział Jezus. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. To Jego obietnica dla ciebie. Przygotowane miejsce, osobisty dom. A kiedy nadejdzie właściwy czas, On sam przyjdzie, aby cię tam zabrać. Teraz, gdy idziemy dalej, zachowaj to w swoim sercu. W niebie nie chodzi tylko o miejsce, w którym, w którym będziesz żyć. Chodzi o tego, z którym będziesz żyć. Numer dwa. Niebo to raj w obecności Boga. Niebo nie jest tym, co myśli większość ludzi. Nie chodzi tylko o miejsce, w którym będziesz żyć. Chodzi o tego, z którym będziesz żyć. Jezus wyjaśnił to, gdy wisiał na krzyżu, mówiąc do łotra obok niego w Ewangelii Łukasza dwadzieścia trzy czterdzieści trzy. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Zwróć uwagę na jego słowa. Jezus nie powiedział, dzisiaj zobaczysz złote ulice. Nie powiedział, dzisiaj wreszcie przejdziesz przez perłowe bramy. Powiedział, będziesz ze mną. To jest serce nieba. To nie architektura, to nie piękno, to obecność samego Jezusa. Pomyśl o tym. Łotr na krzyżu nie miał szansy na chrzest, nie miał szansy dołączyć do Kościoła, nie miał szansy na dobre uczynki. A jednak, ponieważ złożył swoją wiarę w Jezusie, jego los zmienił się w jednej chwili. A jaka była jego nagroda? Natychmiastowa wspólnota z Chrystusem. Nie później, nie kiedyś, dzisiaj. To właśnie czyni niebo rajem. To nie jest po prostu brak bólu czy piękno stworzenia. To obecność Boga. Niebo jest rajem, ponieważ jest tam Jezus. Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Czy kiedykolwiek byłeś w niesamowitym miejscu? Może na plaży, z widokiem na góry, w luksusowym kurorcie, ale czułeś się samotny? Widok był oszałamiający, ale brak odpowiednich ludzi sprawił, że miejsce było puste. Z drugiej strony, czy kiedykolwiek byłeś w bardzo zwyczajnym miejscu, może w małym mieszkaniu, zatłoczonym pokoju, ale z powodu tego, z kim byłeś, czułeś się, jakby to było najlepsze miejsce na ziemi? To jest to, czego uczy nas Jezus. Niebo nie jest rajem z powodu swojego krajobrazu. Jest rajem, ponieważ On tam jest. Jego obecność wypełnia to miejsce. Jego miłość nasyca każdy kąt. Jego chwała oświetla atmosferę. Bez Niego nawet złote ulice wydawałyby się puste. Z Nim nawet najprostsze mieszkanie staje się rajem. A oto niesamowita obietnica, którą Jezus dał łotrowi. Dzisiaj będziesz ze mną. Ta sama obietnica dotyczy ciebie i mnie. Dla wierzącego śmierć nie jest końcem.
To drzwi do obecności Chrystusa. Paweł powtórzył to w liście do Filipian jeden dwadzieścia, kiedy powiedział: Pragnę odejść i być z Chrystusem, co jest daleko lepsze. Dlatego chrześcijanie nie muszą bać się śmierci, ponieważ w chwili, gdy opuszczamy wieka ten świat, wkraczamy w Jego obecność. A gdy już jesteś z Nim, jesteś naprawdę w domu. Więc co to naprawdę znaczy być z Jezusem na zawsze? Oznacza to, że nigdy więcej nie poczujesz tej ciszy, gdy się modlisz. Nigdy więcej nie będziesz się zastanawiać, czy Bóg jest daleko. Na każdą modlitwę odpowiada Jego obecność. Każdą łzę osobiście ociera Jego ręka. Każde pragnienie, każdy ból w twoim sercu jest wreszcie i w pełni zaspokojony. Ponieważ jesteś twarzą w twarz z tym, który cię stworzył, odkupił i kocha cię ponad miarę. To jest raj, który obiecał Jezus. A oto, co to oznacza dla nas teraz. Jeśli niebo naprawdę polega na byciu z Jezusem, to nasze dzisiejsze życie powinno odzwierciedlać ten sam priorytet. Zbyt wielu ludzi chce korzyści z nieba bez poddania się Chrystusowi. Chcą pokoju, radości i pocieszenia, ale nie tego, który je daje. Jednak Jezus jest jasny. Prawdziwym skarbem nieba jest On sam. Kochać niebo to kochać Jego. Tęsknić za niebem to tęsknić za Jego obecnością, zarówno teraz, jak i na wieki. Pozwól więc, że cię zapytam, czy tęsknisz za niebem z powodu piękna tego miejsca? Czy z powodu piękna osoby, która czyni je rajem? To pytanie ujawnia, gdzie naprawdę jest twoje serce. A teraz staje się to jeszcze potężniejsze. Jeśli niebo to bycie z Jezusem, oznacza to również ponowne zjednoczenie ze wszystkimi, którzy są w Nim. Dlatego Jezus porównał je do uczty. Nie pustej sali, ale spotkania rodzinnego wypełnionego radością i świętowaniem. I tam właśnie zmierzamy. Ponieważ niebo to nie tylko dom przygotowany dla ciebie i nie tylko obecność Chrystusa. To uczta weselna, gdzie każda łza staje się śmiechem, każde pożegnanie staje się ponownym spotkaniem, a każdy smutek staje się wieczną radością. Numer trzy. Niebo to miejsce radości i świętowania. Jezus kiedyś porównał niebo do czegoś niezapomnianego, uczty weselnej. W Ewangelii Mateusza dwudziesty drugi, werset drugi powiedział: Królestwo niebieskie podobne jest do pewnego króla, który wyprawił wesele swemu synowi. W starożytnym świecie królewska uczta weselna była największym świętem, jakie można sobie wyobrazić. Król nie szczędziłby wydatków. Stoły uginałyby się od najlepszego jedzenia i picia. Cała społeczność zebrałaby się, aby uczcić syna. Muzyka, śmiech i taniec wypełniałyby powietrze. To była najważniejsza chwila w życiu.
Ale oto szokująca część. W przypowieści, którą opowiedział Jezus, zaproszeni goście odrzucili zaproszenie króla. Byli zbyt zajęci swoimi gospodarstwami, swoimi interesami, swoim codziennym życiem. Zignorowali zaszczyt bycia zaproszonym do radości. To ostrzeżenie dla nas. Jak często tak bardzo pochłaniają nas tymczasowe sprawy ziemskie, że zapominamy o wiecznym zaproszeniu na święto w niebie? A oto łaska Boża. Kiedy pierwsi goście króla odmówili, nie odwołał on uczty. Otworzył drzwi szerzej. Powiedział swoim sługom: idźcie na rozstaje dróg i zaproście wszystkich, których znajdziecie. To jest Ewangelia. Zaproszenie do nieba nie jest tylko dla elity religijnej, nie tylko dla doskonałych. Jest dla wszystkich, zarówno dobrych, jak i złych, którzy są gotowi je przyjąć. Teraz przenieśmy się z przypowieści Mateusza do naszej Apokalipsy dziewiętnaście dziewięć, gdzie Jan słyszy te słowa. Błogosławieni, którzy są zaproszeni na ucztę weselną baranka. To jest ostateczna uczta, kiedy Chrystus, oblubieniec, jednoczy się ze swoim Kościołem, oblubienicą. Jan opisuje dźwięk jako ryk, jak potężne grzmoty, wołające Alleluja, bo Pan, Bóg nasz Wszechmogący, objął panowanie. Wyobraź sobie ten moment. Miliony, miliony głosów zjednoczonych w radości, świętujących zwycięstwo Chrystusa, po tym jak każda łza została otarta, a sama śmierć została pochłonięta w triumfie. I tutaj musimy sprostować ogromne nie nieporozumienie. Wielu ludzi potajemnie obawia się, że niebo będzie nudne. Unoszenie się na chmurach, wieczne śpiewanie, niekończące się nabożeństwo. To nie jest to, co opisał Jezus. Powiedział, że to uczta weselna. Najradośniejsze świętowanie, jakie można sobie wyobrazić, pomnożone ponad miarę. Pomyśl o najlepszym weselu, na jakim kiedykolwiek byłeś. Śmiech, jedzenie, wspólnota, miłość w pokoju. I zdaj sobie sprawę, że to tylko nikły cień radości, która czeka w niebie. Ponieważ niebo nie jest sterylne, nie jest monotonne. To ostateczne świętowanie miłości, relacji i radości, wolne od zepsucia grzechu. To zjednoczenie rodziny Bożej, zasiadającej przy jednym stole, świętującej na wieki. Pozwól więc, że cię zapytam, z kim najbardziej cieszysz się, że usiądziesz przy stole bankietowym w niebie? Czy jest to ukochana osoba, która odeszła przed tobą w Chrystusie? Bohater biblijny, którego zawsze podziwiałeś? Może Dawid, Estera lub Paweł? A może to po prostu myśl o siedzeniu naprzeciwko samego Jezusa, tego, który dał wszystko, aby upewnić się, że będziesz miał miejsce.
Poświęć chwilę i pozwól tej myśli dotrzeć do ciebie. Ponieważ obietnica nieba to nie tylko to, że będziesz miał dom, nie tylko to, że będziesz w jego obecności, ale że będziesz uczestniczył w radości tak pełnej, tak przytłaczającej, że każdy smutek ziemski zniknie. W niebie nie będzie wspomnienia bólu, cienia łez, tylko wieczna radość w obecności Boga. To jest prawdziwa radość nieba. I jeśli to przesłanie cię błogosławi, zrób mi przysługę. Polub ten film już teraz i upewnij się, że subskrybujesz ten kanał, aby nigdy nie przegapić więcej potężnych, budujących wiarę treści każdego tygodnia. Teraz spójrzmy na czwartą obietnicę, którą dał nam Jezus. Numer cztery. Niebo to miejsce przemiany. Niebo to nie tylko przedłużenie życia, jakie znamy. To nie jest trochę lepsza wersja ziemi czy więcej tego samego, ale na dłużej. Nie. Niebo to moment, w którym wszystko w tobie zostaje całkowicie i chwalebnie zmienione. To ostateczna przemiana, ciało, dusza i duch odnowione w doskonałości. Sam Jezus dał nam ten obraz. W Ewangelii Mateusza trzynaście czterdzieści trzy oświadczył: Wtedy sprawiedliwi zajaśnieją jak słońce w królestwie Ojca swego. A w Ewangelii Łukasza dwadzieścia trzy trzydzieści sześć powiedział: Gdyż już umrzeć nie mogą, ponieważ są równi aniołom i są synami Bożymi, będąc synami zmartwychwstania. Pomyśl o tym przez sekundę. Jaśniejący jak słońce. Koniec ze śmiercią. Równi aniołom. To nie jest tylko poprawa, to radykalna przemiana. Wszystko, co słabe, staje się silne. Wszystko, co złamane, staje się całe. Wszystko, co śmiertelne, przyobleka się w nieśmiertelność. Tu na ziemi nasze ciała się zużywają. Przychodzi choroba, ból się utrzymuje. Nasze historie często naznaczone są bliznami, zarówno widocznymi, jak i niewidocznymi. Ale w niebie każda blizna jest wymazana, każda słabość jest odwrócona, a każde złamane miejsce jest przywrócone do chwały. Wyobraź sobie, człowiek, który całe życie spędził na wózku inwalidzkim, nagle wstaje z siłą w nogach, biegnąc po złotych ulicach, a jego śmiech rozbrzmiewa radością. Albo kobieta przygnębiona latami żalu, która co noc płakała do snu, teraz stoi w obecności Boga, a jej łzy ociera jego własna ręka, jej smutek na zawsze zniknął. To jest przemiana. I to jest obietnica nieba. To nie tylko ucieczka od bólu ziemi. To odrodzenie dla chwały. Paweł napisał w pierwszym liście do Koryntian piętnaście, że to zniszczalne ciało przyoblecze się w niezniszczalność, to śmiertelne ciało przyoblecze się w nieśmiertelność. Koniec ze szpitalami, koniec z pogrzebami, koniec z pożegnaniami. Nawet sama śmierć zostanie pochłonięta w zwycięstwie.
Oto dlaczego to ma znaczenie. Chrześcijaństwo nigdy nie miało polegać tylko na przetrwaniu do nieba. Chodzi o nadzieję, która unosi cię ponad ciężar tego świata. Ponieważ Jezus obiecał, że w niebie wszystko, co straciłeś, wszystko, co wycierpiałeś, wszystko, co cię złamało, zostanie całkowicie przywrócone i chwalebnie przemienione. Więc jeśli jesteś dzisiaj złamany, uzdrowienie nadchodzi. Jeśli jesteś zmęczony, siła czeka. Jeśli płakałeś łzami bólu, radość jest na horyzoncie. Niebo nie jest końcem twojej historii. To początek najwspanialszego rozdziału, jaki Bóg kiedykolwiek dla ciebie napisał. Kiedy wkroczysz do nieba, nie zostaniesz tylko uzdrowiony. Zostaniesz uczyniony nowym na zawsze. Numer pięć. Niebo to dziedzictwo dla wiernych. Kiedy Jezus opisywał niebo, nie nazwał go wypłatą. Nie opisał go jako zapłaty za dobrze wykonaną pracę. Nazwał je dziedzictwem, darem od Ojca dla Jego dzieci. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia pięć trzydzieści cztery Jezus mówi: Wtedy powie król do tych po prawicy swojej: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Zauważ to słowo. Odziedziczcie. Nie pracujesz na dziedzictwo. Nie kupujesz go. Otrzymujesz je ze względu na to, do kogo należysz. Wynika to z relacji, a nie z wyników. Pomyśl o tym. Dziecko nie zdobywa dziedzictwa swojego ojca przez zamiatanie podłóg czy wykonywanie obowiązków domowych. Dziedzictwo jest jego, ponieważ jest synem lub córką. W ten sam sposób nieba nie można zdobyć przez religię, moralność czy dobre uczynki. Jest to wieczny dar Ojca dla Jego dzieci, dla tych, którzy są prawdziwie w Chrystusie. Ale oto otrzeźwiająca rzeczywistość. Nie każdy, kto twierdzi, że podąża za Jezusem, je otrzyma. W Ewangelii Mateusza siedem dwadzieścia jeden Jezus ostrzega: nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto czyni wolę Ojca mego, który jest w niebie. Oznacza to, że puste słowa nie wystarczą. Religia nie wystarczy. Tylko ci, którzy są prawdziwie znani przez Chrystusa, odziedziczą Jego Królestwo. To jest zarówno pocieszające, jak i konfrontujące. Pocieszające, ponieważ nie musisz się starać, aby zasłużyć na niebo. Jest ono już dla ciebie zabezpieczone w Chrystusie, ale konfrontujące, ponieważ zmusza cię to do zbadania swojego serca. Czy naprawdę do Niego należysz? Czy twoja wiara jest prawdziwa? Czy to tylko etykieta, którą nosisz? Niebo nie jest dla połowicznych. Nie jest dla tych, którzy chcą błogosławieństw Jezusa, ale nie Jego panowania. Nie jest dla tych, którzy mówią Panie, Panie w niedzielę, ale żyją jak obcy dla Niego każdego innego dnia. Niebo należy do tych, którzy są wierni. Niedoskonali, ale wierni. Do tych, którzy się potykają, ale idą dalej.
Do tych, którzy Go kochają, ufają Mu i mogą prawdziwie powiedzieć: Chrystus jest moim życiem. Jeśli to ty, raduj się. Twoje dziedzictwo jest już zapisane z twoim imieniem. Zostało przygotowane dla ciebie przed założeniem świata. Jest zapieczętowane nie przez twoje uczynki, ale przez Jego łaskę. Ale jeśli twoja wiara była płytka, jeśli twoje serce oddaliło się, usłysz to jako wezwanie do przebudzenia. Dziedzictwo Ojca jest zbyt cenne, aby je przegapić. Zaproszenie jest wciąż otwarte, ale wymaga poddania się, nie tylko słów. Niebo jest obiecane dzieciom, nie obcym. Pytanie brzmi, kiedy król zawoła twoje imię, czy zostaniesz powitany jako jego dziecko, czy odesłany jako obcy? Przeszliśmy razem przez słowa Jezusa, a teraz chcę się zatrzymać i wszystko to podsumować. Niebo nie jest fantazją, nie jest myśleniem życzeniowym. To niezachwiana rzeczywistość, którą Jezus obiecał wszystkim, którzy do Niego należą. Powiedział, że to przygotowane miejsce, zbudowane i zaprojektowane z miłością. Objawił je jako raj w Jego obecności, ponieważ On sam tam będzie. Opisał je jako ucztę radości i świętowania, ucztę weselną przepełnioną ponownymi spotkaniami i śmiechem. Obiecał je jako miejsce przemiany, gdzie każda blizna jest uzdrowiona, każda słabość staje się siłą, a nawet śmierć zostaje pochłonięta w zwycięstwie. I ogłosił je jako dziedzictwo, nie zapłatę, którą zarabiamy, ale dar od Ojca dla Jego dzieci. Przygotowane miejsce, Jego obecność, świętowanie, przemiana, dziedzictwo. To jest obraz nieba, który dał nam Jezus. Kiedy to wszystko połączysz, obraz ożywa. Niebo nie jest odległe, nie jest abstrakcyjne, to dom, to radość, to chwała, a przede wszystkim to wieczna obecność Jezusa. Zatrzymaj się więc i wyobraź sobie to. Przechodzisz przez bramy swojego wiecznego domu. Ciężar świata spada z twoich ramion. Ból, który tak długo nosiłeś, zniknął. Każde pytanie, każde zmartwienie, każdy cień rozpuszcza się w świetle Jego obecności. A potem widzisz Go twarzą w twarz. W tym momencie zdajesz sobie sprawę, to jest to. To jest to, dlaczego zostałeś stworzony. To to jest to, co On dla ciebie przygotował. Wreszcie w domu, na zawsze. A jeśli nie znasz Jezusa, posłuchaj mnie uważnie. Rezydencja, którą przygotował, nie będzie kompletna bez ciebie. Niebo to nie tylko obietnica, to zaproszenie. A na tym zaproszeniu jest twoje imię. Nie odchodź od największego daru, jaki kiedykolwiek został zaoferowany.
Teraz chcę usłyszeć od Ciebie. Jak wyobrażasz sobie niebo? Podziel się tym w komentarzach poniżej. Twoja wizja może zainspirować kogoś innego i zachęcić go do trzymania się nadziei. A jeśli to przesłanie Cię pobłogosławiło, nie pozwól, by na tym się skończyło. Sprawdź mój kanał, aby znaleźć więcej potężnych treści, gdzie odkrywamy ukryte prawdy, tajemnice Pisma Świętego i zmieniające życie nauki, których nie usłyszysz nigdzie indziej. Pamiętaj, aby subskrybować, ponieważ co tydzień zagłębiamy się razem w Słowo Boże. Do następnego razu, obyś żył z niebem w sercu, nadzieją w duchu i obecnością Jezusa, prowadzącą każdy krok Twojej podróży. I nigdy nie zapominaj, niebo to nie tylko Twoja przyszłość, to Twój dom. A Jezus przygotowuje go dla Ciebie właśnie teraz.